Co byś powiedział, gdybym ci rzekł, że miejsce, któremu ufasz najbardziej, twoja sypialnia, może sprawiać, że zachorujesz? Trudno to zaakceptować. W końcu sypialnia powinna być naszym bezpiecznym azylem, miejscem, w którym odpoczywamy i nabieramy sił po ciężkim dniu. A z biegiem lat sen staje się jeszcze ważniejszy. Nie chodzi tylko o uczucie wypoczęcia. Sen jest fundamentem leczenia naszego ciała, resetowania umysłu i utrzymywania energii. Ale oto trudna część. W twojej sypialni znajdują się rzeczy, przedmioty, które znasz od lat, które mogą noc po nocy szkodzić twojemu zdrowiu. Co najzaskakujące, nigdy nie podejrzewałeś, że to właśnie one mogą być winne twoich dolegliwości. Nie mówię tu tylko o zbitym materacu czy starych prześcieradłach. Mam na myśli ukryte zagrożenia, które mogą powodować alergie, ból stawów, problemy z pamięcią oraz zaburzenia snu, a wszystko to bez twojej wiedzy. Na początku łatwo pomyśleć, moja sypialnia mi odpowiada. Zwykle śpię dobrze, więc gdzie jest problem? I przez pewien czas wszyscy w to wierzymy, dopóki nie zaczniemy zauważać drobnych problemów zdrowotnych. Możesz obudzić się z uczuciem sztywności, lekko ospały, a być może zatkanymi zatokami. Mówisz sobie, że to tylko wynik starzenia się lub zmiany pogody. Ale co jeśli to nie jest żadna z tych przyczyn? Co jeśli w twojej sypialni znajduje się coś, co co noc robi ci psikusa? Pora to przyznać. Po sześćdziesiątce nasze ciała nie regenerują się tak jak kiedyś. Nasz układ odpornościowy i stawy są bardziej wrażliwe. Alergeny mają na nas większy wpływ, a nawet jakość powietrza w sypialni może wpłynąć na nasze zdrowie rano. Pomyśl o tym. Większość z nas spędza w tym pokoju prawie jedną trzecią życia. Jeśli śpisz siedem lub osiem godzin na dobę, to ponad dwa tysiące pięćset godzin rocznie spędzasz w swojej sypialni. Jeśli to miejsce jest zanieczyszczone ukrytymi alergenami lub zagracone do tego stopnia, że zakłóca twój odpoczynek, może szkodzić twojemu zdrowiu. Dlatego właśnie ważne są te drobne szczegóły, które decydują o tym, czy obudzisz się wypoczęty czy wyczerpany. Dziś ujawnię Ci kilka zaskakujących rzeczy, które mogą ukrywać się w twojej sypialni, powoli sabotując twoje samopoczucie. Na końcu tego materiału spojrzysz na swoją sypialnię z zupełnie nowej perspektywy. Ale oto dobra wiadomość. Te problemy są zazwyczaj łatwe do naprawienia. Drobne poprawki, proste zmiany i możesz przekształcić swoją sypialnię ponownie w oazę spokoju, na którą naprawdę zasługujesz. Szczególnie na tym etapie życia, kiedy jakościowy sen jest najlepszym lekarstwem dla ciała. Jeśli chcesz oddychać łatwiej, czuć się lepiej i może jutro wstać z łóżka z większą energią, uważnie słuchaj. Będziesz zaskoczony tym, czego nie zauważyłeś, a może nawet tym, co znajduje się pod twoim łóżkiem.
Przyjrzyjmy się temu bliżej. Stare poduszki, cichy wróg, z którym śpisz. Zacznijmy od prostego pytania. Ile lat ma twoja poduszka? Kilka lat? Może pięć lub więcej? Poduszki bywają jak starzy przyjaciele. Formujesz je każdej nocy, aż będą idealne i idziesz spać. Ale co, jeśli ta wygodna poduszka szkodzi ci bardziej niż pomaga? Wiele osób martwi się o materac czy pościel, ale często używa tej samej poduszki przez lata, nie myśląc o tym. I właśnie tu pojawia się problem. Jeśli twoja poduszka ma ponad dwa lata, prawdopodobnie jest pełna roztoczy, potu, bakterii, a może nawet pleśni. Wszystko to tam, gdzie spoczywa twoja twarz i oddychasz przez wiele godzin każdej nocy. Pomyśl o tym, czy kiedykolwiek obudziłeś się z uczuciem zatkanego nosa lub zatok, które nie chcą się oczyścić? Może przypisałeś to alergiom, pogodzie lub starzeniu, ale prawda może tkwić w twojej poduszce. Roztocza doskonale rozmnażają się w tym ciepłym, wilgotnym środowisku, żywiąc się drobnymi, martwymi komórkami skóry, które naturalnie złuszczasz. Nie tylko same roztocza, ale też ich odchody wywołują reakcje alergiczne. Kichanie, łzawiące oczy, bóle zatok oraz uczucie ciężkiej głowy po przebudzeniu. Wszystko to może zawdzięczać poduszce, którą używasz od lat. Oprócz alergenów, twoja poduszka zbiera oleje, pot, martwą skórę oraz pozostałości kosmetyków, gdy co noc opierasz na niej twarz. Jeśli masz niewyjaśnione wysypki lub podrażnienia na twarzy, nagromadzenie brudu na poduszce może być przyczyną. A jeśli mieszkasz w wilgotnym klimacie lub masz tendencję do nocnego pocenia, wewnątrz twojej poduszki może rozwijać się pleśń. Nie zobaczysz jej ani nie wyczujesz, ale wdychanie tych zarodników noc po nocy wiąże się z problemami. Od zamglenia umysłu i zmęczenia, po poważniejsze zaburzenia oddychania. Co więc zrobić? Oto najprostsze rozwiązanie. Jeśli twoja poduszka ma ponad dwa lata, jeśli pachnie, wygląda na odbarwioną lub jest kompletnie spłaszczona, wyrzuć ją i kup nową. Wybierz materiały odporne na roztocza i bakterie, takie jak lateks, pianka z pamięcią kształtu lub wysokiej jakości hipoalergiczna alternatywa dla puchu. Zainwestuj także w dobrą poszewkę na poduszkę z zamkiem, chroniącą przed kurzem i wilgocią oraz pamiętaj, żeby prać ją razem z ochraniaczem co tydzień w ciepłej wodzie. Ta drobna zmiana pomoże Ci oddychać czystszym powietrzem podczas snu. Przeprowadź prosty test. Złóż poduszkę na pół. Jeśli pozostaje złożona, zamiast wracać do pierwotnego kształtu, to jasny sygnał, że nie zapewnia już odpowiedniego wsparcia i może kryć wiele niechcianych gości, zwłaszcza że spędzasz na niej ponad dwadzieścia procent swoich dwóch tysięcy pięciuset godzin rocznie. Dlaczego podejmować ryzyko? Zmień ją, odpowiednio zabezpiecz i zacznij budzić się, czując się naprawdę wypoczęty. Zagracenie pod łóżkiem. Ukryta pułapka zdrowotna. Oto pytanie, o którym większość ludzi nawet nie myśli. Co obecnie znajduje się pod twoim łóżkiem? Kilka pudełek starych listów lub dekoracji świątecznych. Może dodatkowe koce lub ubrania treningowe, których od dawna nie używałeś? Pod łóżkiem wydaje się być wygodnym miejscem do przechowywania. Poza zasięgiem wzroku, z dala od myśli, prawda? Problem w tym, że poza zasięgiem wzroku nie oznacza bezpieczeństwa. W rzeczywistości ten bałagan może szkodzić twojemu zdrowiu. Kiedy ostatnio odkurzałeś i czyściłeś przestrzeń pod łóżkiem? Kurz, pleśń i bakterie uwielbiają ciemne, ciche miejsca. Dokładnie takie jak te, które często tworzy się pod łóżkiem. To azyl dla drobin, które drażnią zatoki i płuca. Pomyśl o tym. Kiedy śpisz, oddychasz głęboko przez osiem godzin. Jeśli roztocza i zarodniki pleśni gromadzą się w przedmiotach schowanych pod łóżkiem, ich wdychanie przez całą noc może sprawić, że obudzisz się z zatkanym nosem, swędzącymi oczami lub drapiącym gardłem. Możesz sądzić, że masz przeziębienie lub nowe alergie, ale to właśnie zagracenie pod łóżkiem często powoduje te problemy. Dodatkowo bałagan zakłóca cyrkulację powietrza, która jest niezbędna do utrzymania świeżego, czystego środowiska do spania. Gdy przestrzeń pod łóżkiem jest zagracona, powietrze stagnuje, powodując zatęchły zapach i sprawiając, że budzisz się wyczerpany. Jest też aspekt psychiczny. Nawet jeśli nie widzisz bałaganu, twój podświadomy umysł go wyczuwa. A ten ciągły mentalny bałagan może niepokoić i utrudniać spokojny sen. Co więc zrobić? Usuń wszystko. Umieść to w przejrzystych pojemnikach. Naprawdę, wszystko, co tam jest. Jeśli czegoś nie potrzebujesz, wyrzuć lub oddaj to. Jeśli są przedmioty, których naprawdę potrzebujesz, przechowuj je w szczelnych pojemnikach, które zatrzymują kurz i regularnie odkurzaj lub przecieraj tę przestrzeń. Najlepiej stwórz otwartą, przejrzystą przestrzeń pod łóżkiem. Dla wielu osób wyczyszczenie tej przestrzeni i zapewnienie swobodnej cyrkulacji powietrza, eliminującej kurz i pleśń, może poprawić sen zarówno fizycznie, jak i psychicznie. Wypróbuj następujący eksperyment. Po sprzątaniu otwórz okno pod łóżkiem lub uruchom wentylator na godzinę. Pozwól świeżemu powietrzu swobodnie krążyć, a następnie obserwuj, jak się czujesz następnego ranka. Będziesz zdumiony, jak proste sprzątanie może poprawić nastrój i oczyścić umysł. Świeczki zapachowe i odświeżacze powietrza. Nie wszystko, co pachnie, jest dobre. Świeczki zapachowe i odświeżacze powietrza pięknie pachną.
Rozumiem, nikt nie chce mieć zatęchłego pokoju. Wszyscy kochamy zapach świeżego, czystego powietrza lub ciepłej wanilii, która sprawia, że pokój wydaje się przytulny. Ale oto, czego większość ludzi nie zdaje sobie sprawy. Wiele odświeżaczy powietrza, aerozoli zapachowych, a nawet niektóre świeczki zapachowe jest pełnych lotnych związków organicznych, V O C, które mogą być bardziej szkodliwe, niż byś pomyślał. Podrażniają one oczy, nos i gardło, a z czasem mogą zakłócić pracę płuc, a nawet hormonów. Ten przyjemny zapach nie znika po zgaśnięciu świeczki lub rozproszeniu aerozolu. Chemikalia osiadają na pościeli, dywanie i ścianach, utrzymując się długo po tym, jak zapach wyblakł. Wdychasz je noc po nocy, co może prowadzić do bólów głowy, alergii lub gorszych problemów, zwłaszcza jeśli cierpisz na astmę lub nadwrażliwość na zapachy. Dobrą wiadomością jest to, że nie musisz rezygnować z pięknie pachnącej sypialni. Wystarczy, że przejdziesz na zdrowsze, bardziej naturalne opcje. Szukaj świeczek wykonanych z wosku pszczelego lub sojowych zapachowych przy użyciu czystych olejków eterycznych lub wypróbuj dyfuzor olejków eterycznych. Zapachy lawendy i eukaliptusa są cudowne. Mogą pomóc ci się zrelaksować, a nawet oczyścić zatoki. Możesz również wprowadzić do pokoju rośliny oczyszczające powietrze, takie jak lilia pokojowa czy sansevieria, aby naturalnie oczyszczały powietrze podczas snu. Ogólnie perfumy nie powinny szkodzić twojemu zdrowiu, jeśli lubisz, gdy twój dom ładnie pachnie. Ale rób to w sposób, który nie zapełnia przestrzeni syntetycznymi chemikaliami. Twoje płuca i mózg ci podziękują. Grube, ciemne zasłony, więcej niż tylko zasłaniają światło. Na pierwszy rzut oka ciężkie, zaciemniające zasłony wydają się idealnym rozwiązaniem. Blokują światło uliczne, słońce i wszystko, co mogłoby zakłócić sen, dzięki czemu czujesz się jak w przytulnej jaskini, idealnej do zasypiania. Ale czy zauważyłeś, że czasami możesz przespać osiem godzin lub więcej, a mimo to obudzić się ospały, jakbyś nigdy właściwie nie spał? Okazuje się, że te grube zasłony mogą sabotować naturalny sposób budzenia się twojego organizmu. Nasz mózg potrzebuje porannego światła, aby wyłączyć melatoninę i podnieść poziom hormonów dziennych. Jeśli twoje zasłony są tak skuteczne, że pokój pozostaje całkowicie ciemny, sygnał nie dociera. Pozostajesz w trybie snu, a niezależnie od długości snu nie czujesz się wypoczęty. Dodatkowo grube zasłony mogą zatrzymywać zastałe powietrze, co jest szczególnie ważne w wilgotnym klimacie lub przy alergiach. Bez odpowiedniej cyrkulacji powietrza pokój może stać się duszny, powodując, że budzisz się zmęczony, zanim jeszcze postawisz stopy na podłodze. Kolejny czynnik. Światło słoneczne jest naturalnym wzmacniaczem nastroju. Pomaga w produkcji serotoniny, hormonu regulującego nastrój i ogólne samopoczucie.
Poranki spędzone w ciemnym pokoju mogą niezamierzenie obniżyć twoją energię i wpłynąć na nastrój przez dni, tygodnie, a nawet miesiące, powodując uczucie ociężałości lub przygnębienia. Jaki więc jest najlepszy sposób? Znajdź równowagę. Nie musisz całkowicie rezygnować ze swoich zaciemniających zasłon, ale pamiętaj, aby rano wpuszczać trochę naturalnego światła. Otwórz je zaraz po przebudzeniu. Pozwól, by światło dzienne wniknęło do pokoju. A zobaczysz, jak szybko poprawi się twój nastrój i poziom energii. Jeśli wolisz delikatniejsze rozwiązanie, rozważ zasłony przepuszczające światło, które zapewnią prywatność, a jednocześnie wpuszczą miękkie światło i pamiętaj o cyrkulacji powietrza. Otwórz okno lub użyj małego wentylatora bądź oczyszczacza powietrza. Budzenie się przy świetle słońca to sposób, w jaki nasze ciała są zaprogramowane do funkcjonowania. Daj sobie tę szansę, a być może twoja poranna energia wystrzeli w górę. Telefon w łóżku, cichy złodziej snu. Jeśli jest jeden nowoczesny nawyk, który wszyscy mamy, to wnoszenie telefonu do łóżka. Czy masz dwadzieścia pięć czy siedemdziesiąt pięć lat? To ta sama historia. Ostatnie szybkie sprawdzenie mediów społecznościowych lub wiadomości, gra czy czytanie artykułu i zanim się zorientujesz, spędziłeś pół godziny na przeglądaniu, a ty jesteś znów całkowicie obudzony. Ale oto prawda, którą często pomijamy. Jasny ekran twojego telefonu emituje specjalny rodzaj niebieskiego światła, który przekonuje twój mózg, że jest dzień. To oznacza, że twoje ciało przestaje produkować melatoninę, hormon, który pozwala ci się zrelaksować. Zamiast tego pozostajesz pobudzony, co znacznie utrudnia osiągnięcie głębokiego snu. Nawet jeśli uda ci się zasnąć, telefon będzie ci przeszkadzał. Powiadomienia, wibracje, migające światła, sygnały dźwiękowe. Wszystko to może zakłócać twój sen, nawet jeśli nie obudzisz się w pełni, by je sprawdzić. Z biegiem czasu wpływa to na jakość snu, powodując, że budzisz się ospały, zdezorientowany i ogólnie źle. W miarę starzenia się nieprzerwany odpoczynek staje się kluczowy. Podczas głębokiego snu ciało naprawia komórki, wzmacnia odporność i poprawia jasność umysłu. Stałe zakłócenia ze strony telefonu mogą odbierać ci te cenne minuty regeneracji, noc po nocy. Jak więc to naprawić? Proste rozwiązanie. Przestań spać z telefonem pod ręką. Jeśli możesz go ładować w innym pokoju, a jeśli potrzebujesz go jako budzika, umieść go na komodzie lub półce po drugiej stronie pokoju, żebyś musiał wstać, by go wyłączyć. Ta drobna zmiana może pomóc ci spać lepiej. Możesz też przełączyć telefon na tryb samolotowy lub całkowicie wyłączyć powiadomienia. Nadal będziesz miał budzik, ale nie obudzisz się gwałtownie o drugiej w nocy. Spróbuj przez tydzień spędzać noc bez telefonu. Zamiast przewijać wiadomości, przeczytaj książkę lub posłuchaj relaksującej muzyki. Pozwól umysłowi odpocząć bez jasnego ekranu.